Cześć moi mili. Nie byłbym sobą, jakbym się w nocy nie przyjechał wczoraj. Jeszcze. I wyskoczył mi niestety błąd. Jakiś check engine po prostu wywaliło. I będziemy go w tej chwili diagnozować. Złącze jest. Także zaraz podłączymy. Zobaczymy. Taki sprzęt mam. Kupiłem sobie na Ali oczywiście, no bo gdzie? Kupiłem go do Fordów, bo jako jeden z niewielu obsługuję Fordy. Forscana. I EGR najbardziej mi we Fordzie zależało, żeby EGR znaleźć, czy to jest wina EGR-u, czy nie. Okazało się, że nie, że kolektor dolotowy był nieszczelny we Fordzie i skończyły się problemy z czujnikiem świecącym, z kontrolką check engine. Wystarczyło uszczelnić kolektor dolotowy i zobaczymy. Nie wiem, będzie widać? Będzie widać. O co tu chodzi? Diagnoza na zimna chodzącym silniku. I zobaczymy, o co tu biega w ogóle w tej maszynie. Trochę mnie wkurza. Dodam gazu, gaśnie ten check engine, ale z powrotem się za chwilę wywala. Także jest ok, dobra. No to jak ok, to ok. Read codes, support data, generic engine, coolant, temperaturę, sensor 1. Za wolny przepływ prądu, czyli albo kabel, albo czujnik szlag trafił. Zaczynamy sprawdzać to. Już korzystając z okazji, wczoraj właśnie pojeździłem, widzę, że olej jest bardzo ciemny. Jadę szukać oleju, 120 km przebiegu mam, także ok, skasujemy to. Skasujemy ten zaraz zobaczymy jeszcze zamrożone ramki. Jakie ma, co tutaj w ogóle wychodzi mu? Może co innego jeszcze wyszło. Fuel System 2, o, 7 stopni ma, oj, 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 zimne. Zobaczymy od razu ładowanie, jak mu działa. Obroty pokazuje 1700, 1600 spada. Long. Fuel System 7. Podciśnienie daje. Świeca 12. OS 0,96 V. Czyli to jest sonda, podejrzewam. Jest prąd. Wyprzedzenie tutaj jakieś.
Wszystko zapisane. Dobra, kasujemy ten błąd. Teraz oczywiście go nie ma. Ramki zaraz pousuwamy. I dlatego właśnie mówię, że trzeba jednak na ten przegląd chociaż pierwszy pojechać. 200 stopni wczoraj miał. Uuu, to za ciepło mu było. 200 stopni miał. 200 stopni. Kurczę, to ktoś, kto pomierzył go i mówił, że ma... No to mogło być mu za ciepło faktycznie. Dobra, usuniemy kody tak czy siak. Usuniemy mu te kody, te ramki i zobaczymy. Dalej, dobra. I posprawdzamy przy okazji jeszcze kable, skorzystamy. Dałem za to 39 zł. Za trzecim razem dopiero mi przysłali to, co chciałem. Najpierw dostałem kostki do lodu ze szczypczykami do whiskacza, metalowe takie. Potem dostałem komplet mazaków do sztuki artystycznej, takich cieniutkich, różnych atramentowych do szkicowania. A to dopiero dostałem za trzecim razem właściwe, ale sprzedawca <laughs> okazał się w porządku, bo dostałem jeszcze kupon za 1 centa, mogłem u niego kupić wszystko do 10 dolarów, co chciałem, nie? Oczywiście żona kupiła sobie komplet misek. No, tyle mam do gadania w domu, to sobie pogadam chociaż w garażu. Dobra sprawa jest. I do Forda działa. Ducato działa, 2012 Ford 2002, Clio 2002 też działa. W tych samochodach podłączałem. No, w moim Ducato czyści błędy i bardzo dobrze pokazuje ciśnienia, podciśnienia, jeżeli chodzi o turbinę i o DPF, nie? To bardziej mi na DPF-ie zależało, też nie mogłem go wypalić. Okazało się, że przewód od intercoolera jest pęknięty, dziurka taka na palec. I to tylko było przyczyną. 650 zł nowy przewód na Allegro, 120 zł zapłaciłem za zamiennik i jeździ do dziś dnia. 70 tysięcy na tym Ducato zrobione, także bez problemu żadnego. Dobra, patrzymy przewody, jedziemy po olej nowy, kupimy i będziemy wymieniać olej. Jestem przygotowany już tutaj, mam wszystko, miseczki i tak dalej. Fajnie to sobie powymyślali. 200 stopni temperatura, trochę za bogato. Ale to jest na dotarciu, może się gotować. Albo czujnik piznięty. Także zobaczymy.
Zobaczymy. Najpierw kable posprawdzamy, tak jak to tutaj mi kolega zawsze gratem podpowiedział. Ależ to szpetnie pomalowane jest. Wtrysk jest Yesona. Szkoda, że to nie jest Mikuni, bo w Junakach RZ co miałem kupić go właśnie. Bardzo mi się podoba zbiornik w tym Junaku. Jest Mikuni. Ktoś tu palił papierosy już. To ja, to ja. I szkoda właśnie, że to nie jest Mikuni jednak. Ale kurczę, to jest Yeson. Cały właśnie, widziałem wczoraj na krótcu dolotowym, że tam jest Yeson i patrzę, że niestety myślałem, że to Mikuni. A to co to może być? Przekaźnik jakiś. Kioden Made in China oczywiście, czego ja się spodziewam. Czego ja się spodziewam. Będziemy kable badać. Jeszcze akumulator muszę zobaczyć, czy on tutaj, bo ktoś tam pisał, że te kable przecierają się gdzieś tutaj. Może być, wiecie jakie jaja wczoraj zobaczyłem na tym motocyklu. Tutaj głąby w sklepie. Ten kabel od stopki puścili tutaj koło łańcucha. I ten kabel centralnie właził w łańcuch już. Jak siadłem, jechałem, to wchodził w łańcuch. To była kwestia, no może nie wiem, 50 km, żeby go szlak trafił. I obróciłem go na tą stronę. Kurwa, jak można być takim debilem? No i to jest właśnie poziom składania motocykli. W tych marketach, tych straganach z rometami, jak to ja nazywam, stragany z rometami. No, dobra, sprawdzamy te kable, jedziemy po olej, wymieniamy. Z olejów nie będę wrzucał, bo jest tyle filmów na YouTubie, że nie ma po co wrzucać. Nie ma po co wrzucać. Chyba go naciągniemy dzisiaj trochę od razu. A może chociaż jeszcze nie, jeszcze chwilę mu damy. Dobra, trzymajcie się. Także czujnik temperatury. Szlak trafił. 14 chyba, nie? Raczej podejrzewam. 14. Także będziemy to badać. Zaraz go wykręcimy, czy zobaczymy, czy zgaśnie ten. I podczas jazdy jeszcze go pobadam, może te złącze zostawię sobie podczas jazdy. Także następny film po południu. Ciao.